Cześć kochani, jak się macie? Zapraszam Was do wspólnej modlitwy. Panie Boże, dopiero się rozkręcam. Rozkręć mnie na maksa. Rozkręć mnie na maksa, żebym, żebym głosił Twoją miłość, że to, że Ty kochasz każdego człowieka. Duchu Święty, prosimy Cię za całą Polskę, nasz kraj. Rozkręć nas na maksa. Przyjdź, Duchu Święty, i odnów oblicze ziemi, tej ziemi, tak jak to zrobiłeś kiedyś, zrób to dzisiaj. Bardzo tego potrzebujemy. Duchu Święty, przyjdź i rozkręć nas na maksa, żebyśmy głosili wszędzie i każdemu, wszelkimi możliwymi, możliwymi sposobami, że Ty kochasz każdego człowieka. Bardzo tego potrzebujemy. Ja bardzo szaleńczo tego potrzebuję, aby ktoś głosił mi prawdę, że Bóg mnie kocha. Potrzebuję to słyszeć każdego dnia. Potrzebuję być bombardowany tymi słowami. Panie, rozkręć nas na maksa. Przyjdź, Duchu Święty. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Cześć kochani, dobrego dnia, z Bogiem!